Halo, halo, witamy was serdecznie w odcinku specjalnym z Heroesów Trójeczki. Dzisiaj nie jestem sam, zaprosiłem sobie przyjaciela Archoniacego. Przywitaj się ładnie, Archoniacy.
No i witajcie w jedynej grze, w której możecie cisnąć Heroesy trójkę razem w duo. Dzisiaj lecimy z zajebistą mapką i mam nadzieję, że nie spierdolimy tego, <laughs> ponieważ może być wesoło.
<laughs> No, to, to będzie, to będzie śmieszny, to będzie śmieszny odcinek, to, to na pewno. Dobra, ja klikam start. Eee, dobra, może być. Zasady turniejowe. Dobra, jedziemy.
No, tym bardziej, że nasza mapka już i tak miała wobec nas jakieś dziwne <laughs> problemy.
<laughs> Ale, ale opowiedzmy, opowiedzmy też widzom, z jakimi trudnościami musieliśmy się borykać podczas nagrywania tego odcinka. Znaczy przed nagraniem.
No, ogólnie przed samym nagraniem to pierw była taka akcja, że zadzwoniliśmy do siebie, chcieliśmy tutaj zagrać. Ja nie słyszę Srysia, Srysiu słyszy mnie. Nie wiadomo, co było grane, jak się bo mi się słuchawki przestawiły na Discordzie na defaulta.
<laughs> Tak. A ja, ta, ja, już, ja już na początku myślałem, że mi się coś słuchawki rozwaliły, ale mówię, nie, no niemożliwe, no bo przecież bym się te, wtedy też nie słyszał.
Żeśmy kombinowali.
<laughs>
No i tutaj Srysiu możesz powiedzieć, jak to w ogóle dzisiaj wygląda z naszą grą, bo na razie jak widzicie na ekranie nic nigdzie się nie rusza.
Na, tak.
Tak się składa, że ja nawet tutaj nie dotykam myszki, nie dotykam nawet klawiatury. Ja tylko jestem tutaj o waszym wy-, wyimaginowanym głosem w głowie i mówię tylko Srysiowi co i jak.
Tak. Tak, postanowiliśmy, postanowiliśmy zagrać na takich zasadach, że ja Archoniacemu udostępniam ekran na Discordzie z Heroesami, więc on widzi, co się dzieje na ekranie.
Dobra, Srysiu, ty to...
I kiedy jest tura Archoniacego, to on po prostu mi mówi, co ja mam robić, a ja, że tak powiem, wykonuję jego polecenia. Gramy na takich zasadach. Ponieważ się widzi...
No i żeby było śmieszniej, Srysiu, jak to lubi, jak to Srysiu, zrobić głupkowate straty, myślę, że będzie fajnie, będzie śmiesznie.
Będzie śmiesznie. Nie, chociaż wiesz, jak będą bitwy, to będziesz mi mówił, jak się jednostkami ruszać swoimi, więc...
No na pewno.
Więc yy, to będą twoje głupkowate straty, a nie moje. Ja tylko będę klikał myszką.
No, można powiedzieć.
Dobra, to co robimy w pierwszej kolejności?
Na pewno wchodzimy w zamek i zobaczymy, co ja mam tam w zamku.
Dobra.
I tutaj może być ciekawie.
Na pewno, na pe- możemy, możemy, por- ale oczywiście rekrutujemy wszystko, co jest.
Jednostki na początek start.
Na początek.
Wszystko jak leci.
Dobra.
Druga rzecz, wchodzimy sobie do
Yy, czekaj, nie tak.
naszej Rady Miasta.
A nie, miasto może puste zostać. Czekaj, Rada Miasta, gdzie to jest? Tu.
I dobra, co my tutaj mamy? Targowisko albo cytadelę, co by lecieć. Z jednej strony karczmę, karczmę, dawaj karczmę.
Yy, czekaj, gdzie ta karczma jest?
U góry numer trzy, trójkę zbierz panie.
A tu, dobra, to wybieram trójkę, przyjacielu.
Zobacz, co jest od razu w karczmie. Albo kogo my tam mamy. E, dawaj to, dawaj to piękną jego panią, tą drugą olewamy.
Synka. To, dobra, to...
Tylko musisz mnie przerzucić górę.
A tak, przerzucimy.
I dobra. A teraz zamień nas miejscami. Góra, dół.
O tak, zrobimy.
Troglodytów poproszę do siebie.
Y, dobra, już. Troglodytów biorę ci. Z harpiami...
Harpi też. Harpi też, ile wlezie do mnie.
No to jedna musi z nią zostać.
Mhm.
Dobra.
Ja mogę lecieć w Explore i ona będzie leciała w drugą stronę.
Nie wiem, chatka...
Teraz pierwsze co do wiedźmy.
Chatka... Chatka maga.
O tak.
Okej.
Możesz przeczytać.
O, za późno już kliknąłem. Dobra, trudno. Ej, ale to, to akurat jest przydatne. Ar- artefakt jakiś masz, pierścień żywotności.
No proszę. Dawaj.
Zbieramy to, ale w następnej turze to dopiero będzie.
To teraz wyjedź mi tą drugą babką.
Dobra. Teraz wychodzimy.
I tak zerknij, czy ona może przejechać tutaj przed, koło mnie. Zerknij, czy ona do tych kamieni dojedzie. Nie.
Nie, nie, nie dojedzie, nie dojedzie.
To niech może pojedzie sobie tą ścieżką tam dalej, bo ja w kolejnej turze zgarnę tą kopalnię i potem polecę właśnie do legowiska po troglodytów albo...
Lego... To nie wiem, nie, nie wiem, gdzieś tutaj ją wysyłać, to jak mam tu?
E, e, czekaj, czekaj. Zobacz, czy ona do tego wiatraka dojedzie. No to może wjechać.
Może. Tylko że, tutaj, tylko że tutaj jest złoto jeszcze przed tym wiatrakiem.
Może.
To muszę najpierw to złoto zebrać.
To weź.
siedemset złota.
Złoto weź. Hajsiwo weź. Jeden kamień, zawsze coś.
Mnóstwo chowańców. To tego nie atakujemy.
Chowańce na razie polej. I niech ona sobie jedzie tam ścieżką dalej.
Z... Tylko czekaj, ja tu muszę jakoś... A nie, bo tu trzeba będzie tych chowańców. Po, po...
Nie, bo, no, bo chowańce to blokują. To tą ścieżką na prawo.
Ale tu...
Autostradą ma trzy.
A tutaj, tą ścieżką, dobra.
Tutaj, tutaj.
Dobra. I teraz co? Moja tura, tak?
Tak, twoja tura.
Dobra, moja tura. Słuchaj, twój odwieczny wróg postanowił pomóc ci odeprzeć zakusy piekła. Trudno zaufać komuś, z kim się kiedyś walczyło, ale piekło jest tak duże, że każda pomoc się przyda. No w sumie prawda. Ty, a mi ja mam...
No to
A ja mam też tutaj odkryte te rzeczy, co odkryło tobie. Nice.
to właśnie jak jesteśmy w sojuszu, to ty właśnie widzisz to samo co ja, nie? Czyli jak ja coś odkrywam,
Dobra, ja, pier ja pierwsze co, to mo mogę sobie też zrekrutować. Bo ja nie mam bohatera, bo po prostu ja musiałem wybrać e, losowo wszystko. Więc ja muszę też sobie karczmę zbudować w pierwszej kolejności i zobaczyć w ogóle, jakich bohaterów mam. No.
to się nazywa klątwa Jubilandu.
<laughs> Bez kitu. E, no muszę tego wziąć, Rycerza Śmierci, ale on ma nekromancję chociaż, to dobrze.
Żeby to były herosy piątki, to byś mógł szkielety na strzelców wymieniać, ale niestety tak dobrze tutaj.
Dobra. No widzisz, ty masz dwóch bohaterów już, ja mam jednego tylko, więc... E, e, no niestety. No ale dobra. Więc ruszymy.
Jak to się mówi, jak to się mówi w meczach turniejowych, trzeba nerfić nekromancję, nie?
Rusz... Tak, tak. Trzy kryszteksy.
W zasadzie, że babka sama, sama cię znerfiła.
O, kamień wiedzy. No i zobacz, jeszcze zaawansowana nekromancja.
Nekromancja.
Nice'u.
Chyba że woli obligacji.
Nie, wolę nekromancję. E, dobra, do chatki maga pójdę sobie w następnej turze.
Teraz... O, czy, o, widzę już czerwonego. Tam.
Ale patrz, on wszystko za darmo ma praktycznie.
No, szpiedzy donoszą. A, to ty czytaj w takim razie.
Kiedy donoszą, że piekło przemyciło kilku doradców, którzy mają przekonać, iż oferta jest już dla ciebie jedynym wyjściem. E, czyli tak zwanie albo subskrybujesz kana-, kanał Jubi i ty, albo nie subskrybujesz i zabierają ci hajs. <laughs> Nie daj.
<laughs> Ciężko o lepsze porównanie. Dobra, to, to co teraz działamy? Na pewno, na pewno zbieramy surowce.
Tak, główna postać niech zbierze na razie te kamienie, klejnoty, złoto, co tam ma pod ręką i kopalnię.
Arte, artefakt, artefakt.
Artefakt.
Co to daje? Zwiększa zdrowie wszystkich jednostek o jeden. Ej, nie jest źle.
Dobre i to. Dobre i to.
Nie jest źle.
Zbierz kamienie i przede wszystkim najpierw kopalnię,
Tak. Mądrze.
potem te klejnoty i lecimy na wieżę. Tutaj co masz? Tam trochę, nie wiem, to wiedzy chyba będzie? Albo to mądrości dawaj.
Tak, kamień, yy, kamienna wieża, dobra. Tym się już nie możesz ruszyć. Yy, tą babką...
To nasza droga pani. Niech sobie leci. Który mamy dzień? Drugi.
Drugi.
Niech jedzie tą ścieżką dalej. Autostradą na sześć.
Dobra. To jest drewno jakieś, to ci pozbieram.
I na tartak. Od razu widać, że wiesz, o co mi chodzi.
Tak, tak, tak. A tu jeszcze, o, tu jeszcze trochę złota jest, ale to zbiorę ci tartak i potem po to złoto ci pojadę.
Tak, będzie dobrze.
Dobra, co, co budujemy? Bo tu nic nie zrekrutujemy na razie. Co budujemy?
Cytadelę poproszę.
Cytadelę, dobra.
Żeby mieć od razu w pierwszym tygodniu jak największy przyrost jednostek, dopiero potem będę się martwił hajsem, <laughs> jak to się mówi.
O to chodzi. O, i zamek w następnej turze ci będę mógł zbudować.
No i będzie dobrze.
I będzie git.
O ile będę miał surowce.
Tak. Dobra, to kończę turę, bo już nie mogłem nic zrobić. No, a tu u mnie jest to samo, to nawet drugi raz nie będę tego czytał. O, teraz... To, aha.
A, to samo co ja.
Aha, ale mówię, wejdę tam, bo może coś innego będzie, co nie?
Profilaktycznie.
Tak. Dawaj hajs. Da... No nie, kurde, ale on mało ruchu ma. O, ja też mam artefakt, Order Męstwa, to może mi się przydać.
Uuu, to jest dobry artefakt, ty. Do morale będziesz miał boosta.
Dobra. No.
To jest jeden z lepszych artefaktów w grze.
Ja sobie też buduję cytadelę. Ja muszę wejść do karczmy. O Jezu, ale chujowi bohaterowie.
No w tym tygodniu nie będziesz miał już żadnego nekromanty. Raczej nie.
No to trudno, dobra.
W przyszłym tygodniu.
To jedziemy. Archonie.
Ciekawe, czy oni zamek mają. Od razu na starcie. Czy oni muszą podbić właśnie ten zamek, który widzieliśmy tam na dole.
Wiesz co, nie mam pojęcia. Pierwszy raz gram tą mapę.
Bo jak oni się nie bójną, to po siedmiu dniach to oni znikną.
Jeden do obrony dostałeś.
No dobra, to teraz weźmy to na te legowisko.
Tutaj.
Darmowe troglodyci, no.
Tu. Dobra.
Niech sobie tam powoli jedzie.
Babką tą idę na tartak i to, i to, zło, i to, i to złoto ci pozbieram.
Tak, złoto.
Potem najwyżej, jak już zbierzesz to złoto, to się...
Aha, dobra, koniec ruchu.
A, to następnym razem jak będziesz się tam brał, to do tej złotej kapliczki. Zobaczymy, jakie tam jest zaklęcie.
A, tutaj, tutaj do tej kapliczki, dobra.
No. Bo tam też albo dają jakieś zaklęcie, albo chyba umiejętność, nie?
Mhm.
Ja zawsze tam wolę wysłać najpierw jakiegoś incika piercika,
Takiego, takiego wiesz, gówniaka, nie? Co...
no żeby czasem nie walnęło, że powiedzmy talent magiczny, a dostanę nawigację.
Że na głównej postaci.
Albo taki wzrok.
Tak, tak, to właśnie warto takie coś robić. Yy, zamek budować.
Zamek.
Dobra.
Lecimy zamek i potem będziemy już lecieli w stronę Kapitolu.
Dobra, to git. Yy, nic już nie zrobię, więc moja tura. U ciebie już nic bym nie zrobił.
Jeszcze nie wspomniałeś, o ile odcinki będą.
Dobra. Odcinki myślę, że tak jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, coś takiego. Chociaż to może się też zdarzyć, że trochę dłużej wyjdzie, co nie? Idę.
Myślę, że tak będzie akurat.
No nie, no jedno pole mi zabrakło do <laughs> orderu męstwa, ty.
Ale patrz, jaki masz darmowy ekspik po prawej stronie.
No są, tylko że... A chłopi, ty. Ale mnóstwo.
Najsłabsza jednostka w grze.
No tak, ale ich mnóstwo tam jest. A ja mam... Czekaj, co ja mam?
I tam jest taka ściana zbroi, a to ona chyba tam daje bonus do nekromancji. Ja tam chyba.
Tak, tak, ona tam daje bonus do nekromancji. Dobra, teraz ja też idę w zamek.
Mówisz, nie lecisz w Kapitol, tak jak zawsze.
Nie, lecę w zamek, żeby mieć więcej szkieletów w przyszłym tygodniu. Chociaż w sumie jakbym tych chłopów pokonał, to z, ne- z zaawansowaną nekromancją też bym trochę dostał.
I teraz jeszcze druga opcja się pojawia, pytanie dnia. Czy robimy save'y przed walkami?
Do, to oczywiście, że tak, przecież tak jak kolega Ignacy radził. Pozdrawiamy kolegę Ignacego, jeśli ogląda.
No dobra, ja lecę na to.
Na telegowisko.
Tak. Darmowych czternastu zawsze na propsie. Pozdrawiam by the way ludzi na Discordzie, którzy nagle się szczaili, że my coś nagrywamy.
Oczywiście. Tak. <laughs> A ty coś czaili się? Bo ja to nie mogę podejrzeć niestety, bo, bo gierkę gram.
No właśnie, ja też tak teraz sobie ustawiłem na pełny ekran, ale słyszę mi tak momentami wyskakuje coś.
Dobra, yy, złoto ci zebrałem, to jadę na tą kapliczkę.
Tak.
Dobra. O, Koloseum jest. Arena nieodwiedzona.
Przypadek?
<laughs>
Nie żeby coś, ale dzisiaj nagrywałem dwa odcinki właśnie z Faila. Ja akurat też byłem na arenie w Koloseum.
O. O. No to nie wydaje mi się. Yy, a.
Targowisko i potem leci w magazyn zasobów.
Dobra, to buduję targowicho. Yy, dobra, zbudowane, tu się ruszyłem, więc nic nie zrobię już więcej u ciebie.
Który mamy dzień? Czwarty, tak?
Czwarty.
Kolejny dzień będzie piąty, to będzie magazyn zasobów. Myślę, że potem zrobię sobie kaplicę, kaplicę oczu w magazynie.
Order, order męstwa, zwiększa morale o jeden. Nice.
No, jeszcze żebyś sobie lwi naszyjnik.
Ty zobacz, ty, ty zobacz Galtran, nie? Galtran, zaawansowana nekromancja, specjalność szkielety, co jest?
Dobra, wiesz co, ja bym sobie... O, złoto. Idę po złoto.
A, fontanna z... O, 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 patrz, masz szkielet u góry. Darmowe.
No widzę, widzę. Jadę tam. Jadę tam.
Dwa kolczyki złota.
Tak, to, to zbiorę w następnej turze.
Fajnie. Tylko tak myślę do tej fontanny, nie wiem, czy warto ci się pchać.
Wiesz co, na razie ja to sobie chyba odpuszczę. Dobra.
Już nie pamiętam właśnie, czy tam trzeba było walczyć, czy nie. Żeby to odblokować.
Właśnie, wiesz co, właśnie ja też nie wiem.
Bo z drugiej strony mówię, jakby ci tam trafili to lodowe żywiołaki, to byś mógł niezły stratny.
Mm. No to... To bym by, wiesz, tak bym save'a zrobił. Dobra, ja też polecę w targowisko, bo tak to zawsze będziemy się mogli wymieniać, wiesz, surowcami jak coś.
No, w razie potrzeby.
W razie potrzeby, właśnie o to chodzi, dlatego...
Jakbyś miał jakiś atak przez ten, żeby do ciebie parować, to żeby ci pomóc wykupić całe wojsko.
Tak, o to chodzi. Tak.
Będziemy się wymienić.
Właśnie o to chodzi, dlatego co? Teraz pierwsze co, to ci buduję magazyn zasobów.
Magazyn zasobów, darmowe surowce zawsze się przydadzą.
Oczywiście, że tak. Dobra, tu już nic.
W kolejnej turze biorę sobie kaplicę oczu i lecimy w łuczników.
Tak.
Bo nie ukrywam, ja uwielbiam strzelać łucznikami co chwilę.
Dobra, tro troglodyci, bierzemy ich.
Jak najbardziej.
Eee, czekaj.
Weź weź przełącz na tą moją najpierw. Zobacz, co oni, co oni tutaj fundują.
No właśnie tą babeczką. Ściana ognia.
Może być.
To...
Ognia to skill. Niech ona sobie jedzie w górę.
Yy, tak, ona niech jedzie sobie gdzieś tu, tu ją wyślę. Yy, co, tym drugim też ci jechać do tej kaplicy?
Tak, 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 wiedź.
Dobra.
Potem polecę w stronę tego koloseum, chociaż kurna te gnole mnie strasznie straszą. Bo to są te, co rzucają.
<laughs> No tak.
Bo one są upierdliwe strasznie w chuj.
No. Dobra, to kończę turę i robię swoją.
Chociaż z drugiej strony myślę, że chyba poczekam z tymi gnolami. Nie będę się tam pchał może jeszcze.
No. dwanaście szkieletów.
Bo nawet chyba łuczników nie mam.
E, dobra, to co? I czekaj, ile ja mam szkieletów? siedemdziesiąt i osiem ożywieńców. Ja bym sobie, ja bym sobie, a właśnie. Yy, magazyn zasobów. Co ja tutaj potrzebuję na liszę? Gildia Magów.
Nie mam.
No to w następnej turze sobie robię Gildię Magów i dzień siódmy będzie, yy, dzień siódmy będzie właśnie mauzoleum. I pierwszego dnia myślę, że sobie ulepszenie jeszcze zrobię, żeby mieć już arcyliszę od razu.
No i fajnie się zapowiada.
Myślę, że to nie, myślę, że to nie jest jakieś głupie.
Chociaż z drugiej strony też tak.
W międzyczasie bym sobie tutaj podszedł.
A, tak no właśnie.
No właśnie po tartak idę.
Masz tam przy tej arenie pikinierów?
Pikinierów.
A. No patrz jaki fartuch, no.
<laughs>
No ja kurna strzelców wszędzie.
Dobra, ja jadę potem.
Jadę ci po ten spell, to na pewno.
Tak.
Dobra.
Jeszcze nie wiem. Nie wiem właśnie, czy jechać, kurna, dalej zwiedzać, czy wrócić do zamku i poczekać do tygodnia.
Wiesz co, ja bym, ja bym ci się wrócił, bo akurat siódmego dnia dojedziesz.
No to dawaj mnie do zamku.
A tą drugą bym pojechał po prostu. O, czek, czekaj, do chatka czarownicy to jest, zajechałbym tam.
A ta druga niech idzie, niech zbiera surowce.
Jechać?
Zobacz, zobacz, co oni tam dają.
Talent magiczny.
Z jednej strony, no to nie tak źle.
Nieźle. Mi, mi, mi by się...
Chociaż myślę, że go pod strzały, ale...
Mi... Czekaj, masz, dar, masz darmowe skrzynki, to podjadę ci po nie.
No właśnie rzecz w tym, że ja bym doświadczenie chciał na główną postać, a...
A, okej, okej, dobra. Ale bym tu na przykład pojechał.
Właśnie pojedź tam, zobacz.
Troglodyci, mnóstwo przeciwników. I tu jest e, szkoła magii. Ale tu masz... A, ale, ale to by trzeba było, wiesz, już po, po następnym tygodniu pojechać.
No, widzę, że u góry też jest ta wieża tych oczu. Też brzmi fajnie, tam po lewej stronie.
A tu, no jest.
A z drugiej strony martwi mnie, że ten czerwony tam u góry jest.
Ale czekaj, co on ma? On na razie gówniakiem jest, więc...
No na razie tak jest silniejszy ode mnie.
No, ode mnie, ode mnie w sumie też. Więc, dobra, czekaj, tro, tro, troszkę ruchu zostało, więc ja się ruszę, o tak nawet, żeby ruch wykorzystać.
To też ten zamek.
Yy, co ci tutaj właśnie budować jeszcze?
Buduję. Kolumna oczu.
Mm, kolumna oczu, dobra.
Oczy ważki muszą być.
I co, mogę ci zrekrutować je od razu.
No zrekrutuję od razu.
Ja to zawsze lubię przez to rekrutować, nie wiem dlaczego. Nie, nie lubię tak klikać a budynki, wolę sobie tu kliknąć, bo tu mam wszystko, wiesz, w jednym miejscu.
No ja właśnie też mam taki nawyk, też tak lubię.
Ja też tak właśnie lubię, to jest tak, po prostu.
Wygodniej.
Dobra, yy, twoją turę zrobiłem, to teraz jadę sobie po drewno. O, następne szkielety, nice. Yy, dobra, ja potrzebowałem gildię magów na, na liszę, tak?
Tak.
Dobra, to buduj gildię magów.
Gile magów, jak to Ignacy mówił kiedyś.
Tak, tarcza, spowolnienie, zasoby ziemi, rozproszenie, kamienna skóra. Takie czary.
Zasoby ziemi potrzebne jak dziura w moście.
<laughs> Bez kitu, nie. <laughs>
Kiedy ostatnio używałeś tego zaklęcia? Bo ja szczerze to tak dawno temu, że nie pamiętam.
Yy,
I ostatni raz z ciekawości jedynie.
Jakbym ci miał powiedzieć, to, to parę ładnych lat to będzie. Ja wtedy jeszcze do szkoły chodziłem. <laughs>
Ja tak kiedy ostatnio stosowałem to zaklęcie.
Więc wiesz, dobra, zbudowałem, tu się ruszyłem. Dzień siódmy. Myślę, że rozegramy sobie tydzień do końca i będę kończył odcinek, bo już tam za dwadzieścia parę minut to jest, jak nie pół godziny.
No, zbierzemy sobie pierwszą rekrutację i myślę,
Tak, i taki wiesz, taki odcinek wprowadzający to będzie, co nie? Akurat na dzisiaj.
jej stołem.
Potwory zbierają się u twojego boku, gdy dowiadują się, że w piekle są tak wysokie podatki, iż nie byłoby w stanie ich płacić. To to Polska, kurwa, jest?
<laughs> Może i tak, ty. O co jest, ty? Można nająć w Shadow Den. Ej, kurde. <laughs> What the hell?
Chyba tak.
Ty, a ja liszy jeszcze nie mam. Ja nie mam liszy. Bo jeszcze jakby mi lisze wpadły.
E, powiem, ja się chyba z całego hajsu wypstrykam zaraz.
No ale o.
<laughs> O.
Dobra, o. Pięć koła dostałeś.
Czyżby podatki pięćset plus wpłynęło?
Dobra, ty. Od razu rekrutujemy to, co nie? Wszystko.
Oczy, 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 oczy jako pierwsze. Harpia później. Później harpia.
A dobra. Ja już troglodytów zrekrutowałem. Ale dobra, masz...
Stać.
Wstać, no zobacz, tak masz jeszcze dwadzieścia trzy tysiące kasy.
Dobrze. Dawaj budynki.
Tak.
Zobaczymy, co tu mamy. E, okay, co, zobacz, co na kapitel potrzebuję. Pewnie kuźnia, gilda magów.
Gildia Magów i Kuźnia.
E, faktys. Dawaj kaplicę z kamienia.
Yy, czekaj, gdzie to jest? To?
Zielone na dole. Tak, ostatni.
O to.
I dawaj mi.
I rekrutujemy.
Wężowe kobiety. Tak.
Dobrze.
S, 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 S.
Sy, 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 sy.
Mex.
Dobra, to co? Tym chłopem wracam do miasta.
Tak, wracaj się do miasta, dawaj mi wszystkie jednostki.
To robimy tak po prostu i o. Ja bym ci dał w sumie... Yy, a nie, w sumie mo- może, może być tak.
I ja tutaj wiesz co, to zobaczymy, jeszcze poczekam.
Tak. Dlatego z nim się już nie ruszam po prostu.
Mhm. On zostanie tutaj, w następnym tygodniu myślę, że może gildię magów jeszcze walnę.
Tak, i, i, i od razu, wiesz, i od razu sobie czary odbierzesz, co nie?
Wtedy... No. A to ta niech dalej jedzie, zwiedza, nie?
Dobra, a to, a to sobie po prostu, nie wiem, pojadę o tak nawet.
Niech sobie zbiera tam każda sobie zakrywacz.
O, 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 o.
Tony?
Uczony. Jechać do niego?
A, weź go.
Mądrość.
Ech.
No tu nie, tu nie pojadę.
Mądrze jak oczy ma.
Oczy, oczy. Ale nie wjadę tam, bo ważki.
E, wjedziesz, tylko że złoto chyba blokuje.
O.
E, niżej, niżej.
Ta, w następnej turze.
Niżej kursor.
O tak, o.
O.
Ale i tak dopiero w następnej turze tam dojadę. <laughs>
O, i kaplica wężowych kobiet tam jest, proszę. Po prawej stronie.
No. No widzisz.
No i dobra.
Dobra, to teraz moja kolej. Teraz u mnie będzie to samo. dwadzieścia pięć szkielety, dwadzieścia ożywieńców. Nice. pięć tysięcy.
Dobra, i to.
No pewnie.
Żebym wiedział, że to będzie kurna takie wyskakiwało, to bym kurna od razu leciał w potwory <laughs> na dzień dobry.
<laughs> I też wracam do miasta.
Chciałbym już mantykory miał.
No. Dobra, dawaj szkielety, rekrutuj, ożywieńców. Eee, ma mauzoleum oczywiście.
Mauzoleum. Króla faraona.
Tak, i od razu lisze. A w następnej turze ja sobie po prostu ulepszam lisze.
Dobra, to co? Myślę, że rozegramy jeszcze po jednej turze i będziemy kończyć. Co ty na to?
Jak na lato.
No, no to dobra. To tydzień drugi się zaczyna, a ten sobie stoi po prostu.
A ten dalej tam stoi.
Będzie Kondorra. Kondorra. Tydzień Kondorra będzie.
Tydzień kondoma.
<laughs> Zas- Dobra, to co, jedziemy tu? Rekrutujemy.
Tak, no, oczka.
I co? I tutaj chyba.
Przejedź tam. A, nie wiem, czy przejedzie? Przejedzie. Zbierz surowce, bo tutaj chyba będę musiał je pokonać. Możemy wjechać, zobaczyć, ale raczej będziesz mógł odmówić.
Kapli... Ale to w nas... w następnej turze dopiero to zrobię, bo już nie ma ruchu.
Mhm. Jedź do zamku.
Oczywiście pierwsze co to rekrutacja.
Pierwsze co łuczników.
Oczywiście. Yy, oczka, harpie
Oczka, harpie i troglodyty.
i troglodyty, tak. Wszystko jest zrekrutowane.
I chyba hajs. To wystarczyło. No to teraz gildę magów.
Starczyło.
Chociaż kurde, te blisko.
Gildia Magów. O, za późno już kliknąłem.
Korciło, korciło. To dostałem przyspieszenie, nie tak źle.
Tarcza.
Przyspieszenie.
Magiczna strzała, rozproszenie. Ochrona przed ogniem.
Tam zazwyczaj tych tarcz nie używam, nie?
O, kto to używa? Dobra, wychodzimy tym typem z miasta.
Tak, i lecimy jeszcze może na te.
Ja...
Śmieszne.
To?
Tak, te fachmenty, tak, tak, tak. Dobra, pierwsza, pierwsza walka.
Czekaj, może za... może... Tak, to jeszcze walkę zrobimy.
Zapisać?
E, za... Zapisz grę.
Niech będzie.
Dobra, damy tak.
Dwa gałgany.
Poczekaj. Tak. O tak, jeszcze kapslokiem musi być napisane. <laughs> Zapisz.
Widzieli.
Tak. I, i co, jedziemy.
Dobra.
Jedziemy chyba.
Jedziemy.
Pse. To co, gonimy wroga? Bo i tak, bo darmowy exp. Darmowy exp.
Gonimy.
No, jeszcze brak strat.
Pięknie.
<laughs> To oczywiście, że tak.
Akceptujemy. A już liczyliście na jakąś walkę pierwszą.
<laughs> Jeszcze trolling do tego. <laughs> Na koniec.
Dobra, skrzyneczka. Jedziemy w kierunku doświadczenia.
Hajs, hajs, doświadczenie. Mistrz chyba mądrość.
E, dawaj mistrza. Pokoli wzrok.
Nie.
Strzelać.
Yy, Lego, legowisko.
Troglodyty.
A i tu jest jeszcze kamień wiedzy. Ale to w następnej turze. Ale to już w następnym odcinku ci zbiorę.
To już następny odcinek.
Dobra. Eee, to ja klikam sobie swoją turę. Znowu tydzień Kondorra.
Tydzień kondoma.
Ta. Eee, ja pierwsze co, to robię od razu ulepszone mauzoleum. Wiadomix.
Miałem, miałem jeszcze powiedzieć, że pozdrawiamy w tym momencie majstra, który ma u siebie na kanale <laughs> reklamy.
Tak, tak, Dureksów, tak. <laughs> Dobra. Eee, pierwsze co to lisze oczywiście. Dawaj tych ożywieńców i to. No oczywiście.
Zobacz karczmę.
A właśnie, no.
Zapomniałeś.
Eee, <clears throat> specjalność lisze.
Widzisz, dobrze, że ci przypomniałem.
Specjalność lisze. Tylko czekaj, muszę zrobić ten sam manewr, co u ciebie robiłem.
Tak, przecież.
Kurde, Archoniacy, ko- kocham cię, jesteś moim mistrzem. Dawaj mu to. Dawaj mu to. I ja bym zrobił tak i tak. Eee, a, bo to tak dzieli. Okej. Ja bym zrobił tak. I bym zrobił tak.
I wszystko na dół.
I bym zrobił tak.
I jednostki nie przeniosłeś.
Dobra, to tamten drugi będzie miał. Dobra, tam jeden szkielet, to wiesz, może być. E, dobra, i ty byś...
Tylko wiesz, że ten ma jednego szkieleta, to on ma liczę.
No. Ja wiem, ale ja tym będę sobie, wiesz, eksplorował, bo ja z, z tamtego, co ma specjalność, wiesz, szkielety, bo on nekromancję ma, co nie?
A, okej. Myślałem, że na liszę się przerzucasz, jako na mail.
Czek- czekaj, wiesz co, zanim, zanim zrobię ten ruch, to ja sobie po prostu nadpiszę dwa gałgany.
Okej. Żeby sprawdzić, co oni tam mają.
Nie, żeby sprawdzić, czy jak zbiorę to złoto, to czy mi walkę wczyta. A, jednak nie wczytało.
Nie, nie przeczytam.
Dobra, to skoro nie wczytało, to jeszcze tu bym sobie pozbierał. I tu nie zbiorę. Dobra, to po prostu ja zapisuję jeszcze raz. Na koniec odcinka. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak było, to subskrybujcie mnie i Archoniacego. I cóż, i żegnamy się z wami.
No. Widzimy się niebawem.
Tak, widzimy się.
Prawdopodobnie za tydzień?
Pewnie tak. Pe- pewnie tak, bo tak planuję sobie jeden odcinek na, na tydzień wrzucać. Tak, żeby sobie w weekendy, wiesz, yy, nagrywać na spokojnie.
Na spokojnie pograć.
Tak, tak. Także co?
No to myślę, że chyba widzimy się niebawem. Z tej strony była Archon, życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru.
No i
Smacznego piwka, piwerka. No i oczywiście ze mną był wasz kochany, ukochany, jedyny, niepowtarzalny Srysiu host, który tutaj teraz będzie przejmował pałeczkę.
tak. Tak, także <laughs> Przy, przyjmuję pałeczkę od Archoniacego, więc cóż, żegnamy się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i cóż, trzymajcie się i do następnego odcineczka. Siemanko, cześć.
Hej.